Jakiego fixa wybrać, na dwa czy na pięć lat? Obecnie na rynku brytyjskim mamy bardzo ciekawą sytuację, bo fixy na pięć lat, czyli zamrożone odsetki, jakby macie zagwarantowane, jakie będą, jakie będzie oprocentowanie, jaka rata, to ten fix na pięć lat w tej chwili jest tańszy niż fix na dwa lata. Więc jakby nie ma dobrej odpowiedzi dla każdego, liczą się wasze plany, to czy chcecie zostać w tym domu, jak długo, wasze podejście do ryzyka i jakby nie słuchajcie ludzi, nie wiem, przypadkowych w internecie, którzy mówią: weź wybierz na dwa lata, bo ja wybrałem na tyle i tak jest ok i cieszę się z tego, albo wybierz na pięć, bo mój hydraulik mi tak doradził, żebym wybrał na pięć lat. Każdego sytuacja jest indywidualna, dla każdego będzie to inny wybór. Naszym też zadaniem jako brokerów kredytowych nie jest to, żeby Wam powiedzieć wybierz na pięć, tylko po prostu prowadząc rozmowę zadajemy Wam pytania i na podstawie odpowiedzi na te pytania, Waszej sytuacji, Waszego podejścia do ryzyka podejmujemy wspólnie decyzję, co będzie dla Was korzystniejsze, dwa czy pięć lat. Jeśli chcecie, żebyśmy dla Was to sprawdzili, to zapraszam do kontaktu ze mną i z moim zespołem. Dzięki, do zobaczenia. Hej!